Orzekanie o winie. Często stoicie, Szanowni Państwo, przed taką decyzją, czy orzekać o winie, czy nie. A zatem Państwu dzisiaj rozpisałam w mojej ocenie, jakie są korzyści i w jakich sytuacjach powinniśmy orzekać o winie. Porozmawiamy o tym. Zanim do tego przejdę, przedstawię się dla tych osób, które mnie nie znają. Nazywam się Marta Wnuk, jestem adwokatem i prowadzę kancelarię adwokacką w Warszawie. Jestem również autorką wielu książek, na przykład Rozwód z narcyzem albo Rozwód okiem adwokata i wiele innych. Zapraszam Państwa, a teraz o tym, czy orzekać o winie, czy też nie. W pierwszej kolejności wina. Analizując kwestię winy, nie możemy zapomnieć o jednym procencie. Co to oznacza jeden procent? Jeżeli uda nam się wygrać sprawę z wyłącznej winy, super, ale nie zawsze tak jest. Pamiętajmy, że orzekanie o winie jest dość skomplikowane. Jesteśmy prawie ostatnim państwem w Europie, gdzie jednak orzeka się o winie. Już coraz więcej państw odstępuje od tego. Niemniej jednak, póki mamy orzekanie w Polsce o winie, to niekiedy są to takie korzyści, które powinniśmy rozważyć. A zatem najczęściej w mojej ocenie, jako mówię tutaj adwokat, a uważam, że jestem dosyć doświadczonym adwokatem poprzez liczne sprawy, uważam, że można uzyskać wyłączną winę, w szczególności gdy na przykład jeden z małżonków opuścił, porzucił e, na rzecz na przykład innej kobiety czy też innego mężczyzny. Jeżeli powiemy przed sądem, że rozpad nastąpił tak naprawdę, bo kłóciliście się, no to już mamy ten jeden procent winy. Ale pamiętajmy, do spraw sądowych trzeba się przygotować i dobry adwokat niekiedy umie też przygotować Państwa. Nie oceniam kwestii sprawiedliwości, ale tutaj musimy tutaj pamiętać o tym, że zawsze może być tak, że skończy się rozwód z winy obu stron. Ale dlaczego wyłączna wina? Przede wszystkim finanse. Szanowni Państwo, gdy mamy alimenty bez orzekania o winie, możemy dochodzić świadczenia alimentacyjnego maksymalnie przez pięć lat i tylko wtedy, gdy jedna ze stron, która się ubiega, popadnie w niedostatek.
A co oznacza niedostatek? Niedostatek jest to taka sytuacja skrajnie ciężka, czyli nie jest w stanie osoba zaspokoić swoich podstawowych potrzeb. Wtedy obowiązek alimentacyjny w przypadku, gdy jest bez orzekania o winie, albo, uwaga, skończy się z winy obu stron, czyli sąd uzna, że dwie strony są winne, wtedy taki sam mamy skutek jak bez orzekania o winie. A co, gdy uda nam się jednak wygrać tą wyłączną winę? Gdy uda nam się wygrać wyłączną winę, narysowałam Państwu tutaj takie piękne ikonki, czyli zawsze chodzi o kasę. Niestety, jak nie wiemy, o co chodzi, to najczęściej chodzi o tą kasę. A zatem, gdy uda nam się wygrać rozwód z wyłącznej winy drugiego małżonka, możemy ubiegać się o świadczenie alimentacyjne za każde pogorszenie sytuacji majątkowej. I nie jest ten obowiązek alimentacyjny ograniczony w czasie. Co to oznacza? Można płacić dożywotnio nawet alimenty i nie musi być niedostatku. Wystarczy, że ktoś miał więcej pieniędzy do dyspozycji. Punkt drugi. Niekiedy satysfakcja jest czymś istotnym. A zatem w różnych sytuacjach, nawet gdy nie mamy innych interesów takich finansowych, rekomenduje się to z uwagi na satysfakcję. Ktoś czuje, że nie popełnił błędu, a tylko i wyłącznie ten jeden małżonek zawinił, dlatego robimy to dla satysfakcji. Punkt trzeci. Podział majątku. E, bardzo fajne orzeczenie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyszło, e, gdzie okazuje się, że te ważne powody są em, istotne przy podziale majątku. Można żądać nierównego podziału majątku, można, to nie jest z automatu, gdy jeden małżonek jest wyłącznie winny, to jeden z sądów stwierdził, że to jest element, dla którego istotnie ten na przykład dom nie powinien zostać podzielony po jednej drugiej, a na przykład tylko jakieś, że tak powiem, jakiś fragment, jakiś procent tego domu, na przykład dwadzieścia. Oczywiście musimy tutaj pamiętać, że nierówny podział majątku jest czymś zupełnie innym, szanowni Państwo, niż, uwaga, nakłady z majątku osobistego na majątek wspólny, czyli na przykład jakieś darowizny. O tym szerzej możecie poczytać w książce, ponieważ ponad dwieście chyba pięćdziesiąt stron, nie pamiętam dokładnie ile stron, ja wydałam taką książkę o podziale majątku, dość zaawansowana, ale tam jest, jeżeli macie faktycznie istotne dla Was składniki majątku, warto dobrze zrobić analizę podziału majątku, czyli ile tak naprawdę z tego majątku jest Twoje, a ile drugiej strony. Punkt trzeci omówiliśmy, punkt czwarty dzieci. Szanowni Państwo, często jest tak, że w tym całym procesie rozwodowym, oprócz kwestii emocjonalnej i innej, walczymy o dzieci, walczymy o alimenty. To, co zauważyłam jako adwokat, to jest w mojej ocenie coś, czego nie znajdziemy w przepisach. Że w przypadku, gdy okaże się, że sąd ma obraz cały, że na przykład przyjmijmy taką hipotetycznie sytuację, mężczyzna zdradził i odszedł, to świadczenie alimentacyjne na rzecz dzieci, gdy zostaną nawet z mamą, są dużo większe. Czyli sąd ma obraz tej winy, tego małżonka gorszego, bo zdradził na przykład i odszedł, choć nie zawsze, to widzę taką reakcję sądu, że nieraz na przykład ustalając świadczenie alimentacyjne, hipotetycznie koszt dziecka trzy tysiące powinien rozdzielić po tysiąc pięćset, rozdziela w innej proporcji. Mimo że sytuacja jest dosyć podobna finansowo, twierdząc, że mama więcej na przykład uczestniczy w życiu dzieci. Jesteśmy tylko ludźmi, w sądach pamiętajmy, że pracują też ludzie, którzy czują, odczuwają, mają swoje problemy, troski. Nigdy nie wiemy, jakie podejście będzie sędziego. A zatem uważam, że niekiedy walczymy o tą winę po to, żeby pokazać pełen obraz przed sądem. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję.